Cześć, dzień dobry, witam. Mamy tutaj gościa. Cześć.
Witam serdecznie, Janusz z Bush Brothers.
Tak, dokładnie, Janusz z Bush, Bush Brothers. Chciałem powiedzieć, że chyba nie trzeba go przedstawiać, ale wpadł na wasze stoisko. Powiedz mi, jesteś na pierwszy raz na Knivesach, czy już który?
Nie, drugi rok, drugi, drugi nasz zlot na e, knives kropka p l. No, po pierwszym razie byliśmy zachwyceni i musieliśmy tu wrócić po prostu. <laughs>
No my też jesteśmy zachwyceni i widzimy, że no niesamowity rozwój tej imprezy, bo co rok, co rok coraz więcej ludzi, wystawców, więcej bajerów, noży i tego chyba co lubimy najbardziej.
Tak, coraz więcej ludzi. Tak. Ostrych krawędzi. Jest tu mnóstwo, jest mnóstwo ludzi. Co, pamiętam, że rok temu było o wiele mniej. W tym roku naprawdę frekwencja dopisała. No, stąd można spojrzeć, no, <laughs> ile tych ludzisków tu jest. <laughs>
Jakieś nowości, jakieś ciekawostki, co cię tutaj tak zachwyciło w tym, w tej, w tym roku?
E, powiem ci szczerze, że mm, pierwszą rzeczą, którą tutaj miałem zrobić, to kupić sobie mojego pierwszego customa i kupiłem sobie od Tlima. A co mnie najbardziej zachwyciło? Powiem ci, że jeszcze nie wiem. Bo tak naprawdę e, jeszcze nie obeszliśmy wszystkiego, dopiero będziemy chodzić. Jeszcze, no jeszcze nie wiem, co mnie tu tak najbardziej zachwyciło, no.
Jeszcze jest dużo do zwiedzania, więc
Wiesz, wiesz, to jest naprawdę, jest tyle tych noży, no na wszystko mi się oczy świecą, wiesz, cieszę się jak dziecko. <laughs> No i co, nie, nie mogę powiedzieć teraz, co mi się najbardziej podobało.
pewnie jak emocje opadną, na spokojnie siądziesz w domu, wyciągniesz sobie katalogi, wyciągniesz sobie rzeczy, które kupiłeś i przeanalizujesz wszystko, wtedy będzie można wnioski wy...
Tak. Dokładnie, wiesz, będzie mi się to wszystko tam śniło dzisiaj po nocy prawdopodobnie. <laughs>
Chyba każdemu z nas. Bardzo dziękuję Ci, że wpadłeś.
Ja również dziękuję.
Super, bardzo mi miło.
Dzięki wielkie. Do zobaczenia.